Marcin, to decyzja, dziś czy jutro?
No dziś, oczywiście, że dziś.
Tak?
Dziś, koniec jutro. Ile razy mówiliśmy jutro? Dziś, powiedzmy dziś.
Dobra. Boże święty. To ja się jebam. Jak, jak idzie robota?
Bardzo dobrze. <laughs> Z górki.
Tak się pracuje tego.
Ktoś, tak się pracuje, popatrzcie.
Wokół ważnych ludzi.
YouTuber, pan pilot. I kur, i, i, kur, i kurwa, i się pracuje.
No.
Kto ma mokre ręce?
Nie zmywaj, jutro zadzwonię pod Jun. No to do roboty. Nawet, bo chciałem nawet na setki sprzedawać ten taki mój alkohol własnej roboty. Dobra, słuchaj.
Ale chcesz ryzykować wodą?
Nie no, sprawdzamy na oryginale, przecież może być inna gęstość.
Dokładnie tak. Wyjdzie.
Bo na wodzie mogłoby oszukane być, nie?
Na sto procent. Na sto procent.
Sprawdźmy na oryginale. Bo jest inna gęstość wody i inna gęstość oryginału, rozumiesz?
Rozlana.
Mówiłem, że się rozleje. To jest dwudziestka piątka.
Nie przejmuj się, wrócimy, wrócimy.
Sprawdźmy wyniki badań.
Nie, to nie jest czterdziestka.
To jest dwudziestka piątka. Dobra, to jest shot.
Widzisz, na wodzie byśmy się oszukali.
No. Bo wody jest zawsze więcej.
Przepraszam.
Jest inna gęstość. No. Czego tam? Piwo. W nocy cena razy dwa. Pijaczkowie przyszli. Czego chcieli?
Piwa chcieli.
Pieniądze macie?
Mamy.
Waluta.
Twarda.
Otwieram. Trochę wam zdradzę szaty graficznej.
Pierwsza strona.
Wiesz co? Nie, ja już widzę. Patrz, ta A jest za blisko tego loga. No, ale to wiadomo, że to jest za blisko. No. Nie przypal tam tylko, bo będzie niedobra. Słuchajcie, moje pierwsze w życiu wymiana kegla. To tak musiało pójść?
Zrobiłeś tylko yy, wstrząśnięte było, wiesz, po newsies.
Dużo... No. Dobra. Dzięki za ujęcie. Dobra. Yy, knajpa Polonia uważam za otwarte. Oficjalne otwarcie, rozpoczęte otwarcie. I don't wanna open.
Huh?
I don't wanna open. Było dobrze jak było, to żeście drzwi roztworzyli. Kurde, będą mi tu włazić teraz, zaglądać.
Nie martw się, nie martw się.
Tu nie mają prawa już wchodzić do tego stolika. Nikt. Tak, historyczny moment, nie, nie, i Marcin ma.
Dobrze, historyczny. Zaszczyt i przywilej.
Tak.
cztery pięćdziesiąt.
Tak, za cztery pięćdziesiąt ty sobie możesz, kurwa, kupić ten.
Myślałem w Biedronce.
Były berbeluchę jakąś tam, kurde, tajską. Z Chin sprowadziłem, samo sprowadzenie kosztowało. Więcej niż ty wypowiadasz.
Restauracja Polonia dnia dzisiejszego uważam za otwarte. Po dziesięciu minutach od otwarcia nikt do nas nie przyszedł. Ale pierwszy klient, mój pierwszy klient na lufę. Krzychu, ile mam ci reszty wydać?
Dziękuję bez reszty.
Panowie, może następną wódeczkę dla panów. I tak mija życie na dzielnicy. Zdrowie.